Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka! Siemaneczko, z tej strony neressia i witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi nowej serii.
Coconut, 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 coconut,
Dzisiaj zobaczycie m.in. o co będzie chodziło, a także co Wy możecie zrobić, żeby dołożyć swoją cegiełkę do tworzenia tych odcinków.
coconut. The coconut nut is a giant nut.
Ten świat, ta seria to jest coś, co obiecywałam Wam od bardzo dawna.
If you eat too much, you get very fat.
Jest to seria zmodowana, creative'owa, gdzie będę budować.
The coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut.
Jest to seria z Tropicrafta, obiecywałam ją dawno, dawno temu.
It's not a nut.
No i w końcu dotrzymuję obietnicy, jako swój prezent na Dzień Dziecka przekazuję Wam serię, w którą będziecie mogli mieć swój wkład.
It's the cocoa fruit of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm family.
Mianowicie możecie wysyłać mi skiny do tej serii, standardowo związane z wakacjami, latem, jakieś kostiumy kąpielowe, kwiaty we włosach, czajcie to, miejcie pomysły, wy jesteście bardzo kreatywni, macie bardzo dużo pomysłów, więc możecie tworzyć takie skiny, na przykład wielowarstwowe, podsyłać mi oczywiście na maila neressia.tropiki@gmail.com.
There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find a coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruit free. Of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm family.
Cały e-mail macie w opisie i ja będę korzystać z tych skinów, tworząc tą serię. W tej serii pojawi się m.in. również ten mały wkład taki z fanartami, ponieważ tworzyliście dla mnie sporo fanartów, ja je cały czas mam wszystkie pozapisywane.
Coco, coco, coconut, coconut. The coconut bark from cherry floor. If you save some of it, you can build a door.
Liczę na to, że będziecie ich tworzyć coraz więcej. Będę je pokazywała na końcu każdego odcinka z podpisanym autorem.
Nie mogę dłużej.
Oczywiście możecie pisać, wysyłać mi nowe fanarty na tego samego maila neressia.tropiki@gmail.com, który jest w opisie, w tytule wpisując fanart i oczywiście podpisując się pod tym fanartem, żebym wiedziała, jak podpisać Was na odcinku.
Coconut, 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 coconut.
Ta seria będzie to seria zbudowania, więc będziemy budować sobie taki tematyczny park rozrywki.
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat.
Myślę, że fajnym pomysłem byłoby tu umieszczenie jakiegoś zoo, jakichś kolejek górskich, jakichś przejażdżek, domów strachów.
The coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut.
Jeżeli macie pomysły na to, co mogę wybudować, piszcie pod tym filmem w komentarzu, a dzięki temu ja będę mogła wybrać kilka rzeczy do stworzenia w najbliższych odcinkach.
It's not a nut. It's the cocoa fruit of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm family.
Seria pokazywać się będzie oczywiście w sobotę o godzinie roboczo powiedzmy 15.
There are so many uses of the coconut tree.
Dzisiejszy odcinek jest trochę spóźniony, Kuba ząbkuje.
You can build a bigger house for the family.
Jeżeli wyrazicie taką wolę, będę mogła zaprosić również tutaj do siebie na serię gości, także głosujcie, ankieta pojawia się Wam właśnie w tej chwili.
All you need is to find a coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruit free.
Ding! Możecie w niej głosować, czy chcecie, żeby w serii pojawiali się goście, czy ma być to moja solowa, typowo, typowo solowa seria, do której nie będę zapraszać żadnej osoby.
Of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm family.
No wtedy jakoś to rozwiążemy. Kto słyszy w tle kokonata? Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Chciałabym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia w moim imieniu, w imieniu mojej rodziny, w imieniu moich moderatorów również, ponieważ jesteśmy jedną wielką rodziną.
Coconut, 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 coconut,
Wszystkiego najlepszego, samych szczęśliwych chwil.
coconut. The coconut nut is a giant nut.
Kuba się odzywa w tle, także ja muszę zmykać.
If you eat too much, you get very fat.
Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście dokładajcie swoją cegiełkę do tej serii, bo uważam, że to jest zacny pomysł.
The coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut.
Piszcie w komentarzach, co sądzicie.
It's not a nut.
<laughs> Piszcie w komentarzach, kogo zaskoczyłam tym filmem i czy spodziewaliście się, że to nadchodzi.
It's the cocoa fruit of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm
Życzę Wam miłego dnia. No i cześć.
There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family.